Gdzie mój grzebień? Był tu wczoraj. Tego jeszcze nie było. To mój ulubiony kubek.
Elzie bardzo się podoba. Może go mieć?
Ech. Matko, co za dzień. Co? Sam, myślę, że przyda jej się własny dom.
Czemu? Coś nie tak?
Potrzebuje własnych rzeczy i swojego łóżka. Możesz jej zaprojektować lodowy pałac.
Wow, zaczniemy z samego rana!
Cześć widzowie! Dzisiaj zbudujemy mini apartament dla naszej Elzy. Sam przez przypadek przygotował małe części, ale jak pamiętacie, Elza jest czarodziejką. Tada! Zmniejszyła się, żeby zamieszkać w swoim domku. Możemy zaczynać. Najpierw łazienka. Spójrzcie na te ściany. Jak z baśni o królowej śniegu. Wyglądają jak zrobione z setek maleńkich sopelków.
Pamiętacie jej pałac z filmu? Był świetny! Ale tu też musi być gorący prysznic.
Aż mi się ciepło robi, gdy to słyszę. Zrobimy jej wygodną kabinę prysznicową. Uwaga na gorący klej. Teraz owijamy materiał. O tak.
Jedna ścianka i druga. Łatwizna.
Patrzcie na te kamienie. Przypominają kryształy lodu. Postawmy je tutaj. Wygląda świetnie.
I te wszystkie łapki w górę. Podoba wam się?
<laughs> Spójrzcie na naszego Sama.
Mam tę moc, mam tę moc! Wyglądam jak Elza?
To jeden z twoich najlepszych kostiumów.
Pomożesz mi zawiesić zasłonkę? Ech, nie sięgnę tam.
Bez problemu. Przykładamy. Gotowe. Kto ma ochotę na prysznic? Ustawcie się w kolejkę. Teraz zrobimy najważniejsze części prysznica. Kran do odkręcania wody. Zrobiliśmy go z ćwieka. No i słuchawka prysznicowa. Zrobimy ją z dozownika. Hop i gotowe.
I łączymy z wężem.
Świetnie sami. Ostrożnie wciskamy końcówkę. O tak. I przyczepiamy do ścianki haczykiem. Proszę bardzo.
No, a po prysznicu przyda się puszysty ręcznik. Sam wybierałem.
Do tego dodajemy mięciutki dywanik.
Rety kotlety, ale wstyd! Zapomniałem zrobić jej szampon.
Spokojnie, pomogę ci. Tylko powiedz, co trzeba zrobić.
Chwilkę, pomyślę. Wiem, najpierw odetnij spód.
I zrobione. Co dalej?
Górną część też. Ekstra! Teraz odkręć zakrętkę, tylko jej nie złam.
Aha.
Wlej to do środka.
Aha.
Sam zrobiłem.
Wygląda świetnie sami. Zgadzacie się? Tylko nie używajcie strzykawki sami. Poproście dorosłych o pomoc. Ostrożnie wlewamy. I zatykamy. Chyba czegoś brakuje.
Zgubiłem, zgubiłem ją! Wszystko mi ginie.
Jest dosłownie pod twoim nosem. Myślę, że ten szampon będzie idealny dla włosów Elzy. Brokatowy akcencik. Pięknie.
Wkrótce zabraknie miejsca na te wszystkie słoiczki i buteleczki. Zróbmy na nie stolik.
Świetny pomysł. Widzowie, wy też możecie taki zrobić. Wystarczy plastikowa butelka i nożyczki. Tylko uważajcie.
Tak, wiem. Tnij i nie rozpraszaj się.
A oto i stoliczek. Dodajmy nieco brokatu.
Znajdźcie plastikową butelkę i sami zróbcie taki stolik.
Gąbkę prysznicową możemy zrobić z gąbki do makijażu. Tylko spytajcie mamę o zgodę, zanim zaczniecie. Zrobicie taki domek z dowolnych materiałów, które macie w domu.
Tylko trzeba zachować ostrożność. Ale się denerwuję. Cały się spociłem.
Sam świetnie się spisuje. Elzie na pewno się spodoba.
Teraz uchwyt. Tylko nie oddychaj. O.
Świetnie, sami. Weź głęboki wdech.
Uff, muszę się napić wody. Zaraz wracam.
<laughs> Zawsze się martwi efektem końcowym. Podnieśmy go na duchu. Subskrybujcie nasz kanał. Nie ma to jak obudzić się rano i odświeżyć twarz zimną wodą.
Ta, i gapić się w lustro przez godzinę.
Sami to wcale nie tak długo. Ech. Teraz toaleta. W środku jest nawet magiczna woda. Szafkę zrobiliśmy z dolnej części butelki, z kolei toaletę z górnej. Jeszcze klapa. Gotowe. No i najważniejsza część.
Racja, musi być w każdej łazience. <laughs>
A jak wy byście wystroili łazienkę? Ciekawe, ile macie wspólnego z Elzą.
Sue, zapomnieliśmy o czymś mega ważnym. Jak Elza będzie dbać o swoje włosy?
Racja, na pewno przyda jej się prostownica. Zróbmy ją razem. To proste. Najpierw nakładamy klej. Jak tylko wyschnie, dodajemy lakier do paznokci. I mnóstwo niebieskiego. W końcu to kolor Elzy. Teraz musimy przykleić z obu stron do srebrnej tektury. Proszę bardzo. Pamiętajcie o kablu. Możecie go zrobić z metalowej nitki. Też chciałabym taką prostownicę, ale dla ludzi. <laughs> Ale jej zazdroszczę. Łazienka gotowa, ale Elza musi mieć gdzie spać. Zróbmy jej przytulną sypialnię. Jak widzicie, ściany zdobi ta magiczna tapeta. Sam szuka najwygodniejszego materaca na jej łóżko. Sami, znalazłeś już?
Co? Wcale nie śpię. Tak, ten jest najlepszy.
To chyba widać, Samuś. Czy czegoś brakuje? Poduszka? Jest. Miękki kocyk? Jest.
Ta-da-dam, ta-di-dam, ta-da-di-da-di-da-dam. Niech mnie cheddar, to jest to! Sue, musimy zrobić baldachim.
Świetny pomysł! Słuchajcie, baldachim to specjalna ozdoba łóżka. Macie taką w domu? Przyda się to. Voila! I jak ci się podoba?
To chyba jakiś żart. Bardzo proszę wideoedytorów o wycięcie tego koszmaru.
<laughs> Aleś ty poważny. Oczywiście, że to żart. Już robimy tak, jak powinno być. Dodajmy tę koronkę i przyozdóbmy zasłony. Tada! Łoże dla królowej jest gotowe. Chcielibyście się przespać na takim łóżku? Dajcie łapkę, jeśli tak. Nie możemy zapomnieć o toaletce.
A, dlatego mam to lustro. Już się bałem, że niepotrzebnie je zrobiłem.
Toaletka będzie różowa. To mój ulubiony kolor. Ale wy możecie wybrać dowolny kolor.
Elza lubi zimowe kolory. W końcu jest lodową królową.
I gotowe. Stawiamy przy łóżku. Teraz lustro i stylowa lampka.
Lustereczko, powiedz przecie, kto najlepszy szlam na świecie?
To chyba oczywiste.
<laughs>
Czasem Elza lubi się pomalować. Zróbmy jej torebkę na takie okazje. Tylko pamiętajcie, żeby uważać na gorący klej. Poproście dorosłych o pomoc.
Musi mieć solidne zamknięcie, inaczej wszystko wypadnie. Szybko, Sue! Nie będą się wiecznie trzymać.
Miękka część idzie tu, a klejąca tutaj. Widzowie, macie pomysł, co powinniśmy włożyć do środka? Niech Elza zdecyduje. Jeszcze zdjęcie 3D do wystroju wnętrza.
Tak, piękne i stylu nigdy za wiele.
Przyda się też puchaty fotel. Sama lubię czytać w nich książki. Patrzcie, jaki uroczy. Czemu ja nie jestem taka mała? Jeszcze puchata poduszka. Na koniec ścianka dzieląca. Obowiązkowy element apartamentu. Mieszkanie marzeń gotowe. Oprowadzimy naszego gościa?
Jak się podoba super nowoczesny i magiczny apartament, wasza wysokość? Patrz, Sue, jest w łazience. Chyba jej się podoba. Teraz sypialnia. <laughs> Ale ekstra. Patrz, poszła spać.
Myślę, że mieszkanie jej się podoba. Dzięki, że byliście z nami aż do końca. Podobało wam się? Zostawcie łapkę i subskrybujcie nasz kanał.
Miejcie oko na nowości, wkrótce będą nowe filmiki.
Pa, pa!
Na razie!